Halo, tutaj Kajtusio. W dzisiejszym odcinku będzie <laughs> będzie coś śmiesznego, bo będzie konkurs na Yy, <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć. Kubeczek Ka- Kajtusio. Ja to nie żart. Robiłem swój kubeczek. Jakby kubek, kubek. Kubek, tak, <laughs> jak ktoś chce wygrać, to trzeba ten zostawić subika, lajka pod filmem. Yy, ale to nie są żarty, jakby coś. Yy, no, niestety nie, to nie są żarty. Jakby, <laughs> nie, niestety. Yy, no, jak ktoś zainteresowany, to no, trzeba subnąć like pod tym filmem. No i trzeba napisać: biorę udział, <laughs> będę, wybie- wybiorę jedną osobę. No więc chyba tyle, więc nara.